Witajcie, z tej strony hodowca z Lubelskiego, oto następny vlog. Na tym vlogu damy sobie dzisiaj marchewki dla królików. Są to po, południowe obowiązki, czyli dajemy sobie marchewkę. Także więc co, lecimy. Na samym początku przypomnę, jeśli odcinek się spodoba, zostaw łapeczkę w górę, komentarz, subika. Lecimy po dwieście tysięcy subs... Oj, lecimy po dwieście e, subskrypcji i zostawcie jak najwięcej łapeczek, bynajmniej z dwadzieścia. E, dobra, także więc co, zaczynamy, żeby nie przedłużać. Tutaj mamy marchewkę, marchewka opasowa została zakupiona. Już mam mało, właśnie to jest ostatni worek, już pół worka niecałe się kończy. Będę musiał jakoś dokupić gdzieś. A kupiłem sto dwadzieścia kilo, wiedział, to bym więcej kupił. No dobra, także więc co, lecimy, nie przedłużamy. Marchewka jak marchewka, taka. Tutaj już jest mniejsza, większa została wybrana samiczką. Drzwi mam otwarte, jest widniej, światło też się świeci. Mamy godzinę dwunastą, niecałą jeszcze, niespełna dwunastą. Dajemy marchewkę. Czyli także, czekajcie. O, tyle powinno im chyba starczyć, albo jeszcze im dołożę zaraz. Dobra, co, lecimy. Dajemy, dajemy tutaj maluszkom z samicą. Za tydzień będą one odstawiane. Ogólnie jest dzisiaj zimno. Jest zimno. Macie, op, op. Jeszcze im dam. Niech maluszki jedzą. Ogólnie jeszcze one w południe dostają drugi raz zboża. Ale muszę jeszcze domieszać, żeby im dać. Też będzie odcinek z, z mieszania, robienia mieszanki. No, także więc się wam wrzucę ten odcinek. Wczoraj wam nie nagrałem nic. Miałem dzisiaj rano w lesie, jak wleci już po południu. Ponieważ wiał silny wiatr w ogóle. No tutaj może aż tak nie, ale nie miałem nawet siły. Wziąć samczyk kalifornijski, baran francuski niebieski. Kurde, i znowu zasłoniłem to światło, ale tego akurat dobrze widać tam. Już gorzej, tutaj też dobrze. Samiczka żółta i niebieska kacze sobie jedzą. Jeszcze damy tamtemu kawałek. Taki może.
Samczykowi niebieskiemu. O, tym samiczkom damy teraz czterem. Już. I to tak więcej trochę tych roz. O, tutaj jako marchew. Już hop. Hop. O. Tutaj mi ta deska leci, ale to nic nie szło. Dobra, nie przedłużam. Lecimy. Przepraszam za jakieś takie te, ale jest naprawdę chłodno. Przed drzwi tak to jest tutaj ciepło. Ogólnie nie jest zimno jakoś. Ale tu mam drzwi otwarte i tu trochę. O, i deszcz pada teraz. Starczy, lecimy teraz do klatek. O, ogólnie lepiej teraz. Zobaczycie tę samiczkę yy, mieszańca. No, brązo. Ogólnie ona ma termin na jutro i się chłodniej zrobiło. Jest minus trzy było, teraz cały czas minus jeden, trzyma taki wiaterek trochę. Deszcz pada już trochę, tu samiczka kalifornijska. Ładnie, tu yy, niebieska ba barana też ma się kocić, także co dajemy? Marchewkę. Niechaj ma. Masz marchewkę, jedz. Kurde, przepraszam za psa. Się tam szczeka. O, kalifornijski. O, jeszcze damy jej kawałek. A w sumie to jeszcze kawałek damy, niech ma. Mleko niech robi. Ale jak widzicie, o jaka jest już. Brzuch ma jaki, o ten, owiśnięty. Jak się pod pasmem, o trochę widać ból jaki się robi. No i tu kalifornijska. Jeszcze za młoda, jest trochę do zakotu jeszcze. Trzeba poczekać o maluszki jak jedzą. Dobra, nie przedłużam, fajnie sobie wcinają. Kalifornijska, zaraz. Lecimy tutaj. Ogólnie to jest teraz taka groźna. Się rękę do niej wkłada. A też ma termin tak na jutro chyba. dwudziesty czwarty. I właśnie też jakby było cieplej, jak się rękę włoży, to drapie. Więc wylecą, dobra. I już dajemy jej marchewkę. Kurde. To przykład. To i Nie, tu jakiś kawałek to już dajemy. Masz. O, niech je. Ładna też już samiczka. Widać, że Scott ma też. O, tylko ma y, ten. Leni się teraz. Nie, wel, no wel, nie umiem tego powiedzieć. Ale no, leni się. Widzicie, o jakie, ale jest, o. O, jaka agresja. No, nie będę jej drażnił. Że co, dostały króliczki marchewkę, także dobrze. Tu o, wcinają, o tym jeszcze może kawałek marchwi. Hop. A, i możecie napisać, jak wam się podobają te boksy, co porobiłem. Jak dla mnie są naprawdę fajne, nie są jakieś małe. Tutaj spokojnie cztery króliki, sześć nawet by weszło. cztery. Nie wiem, może pomyślę, tutaj może zrobię też tak. Sobie tutaj to o, małe ma. Za tydzień tą samiczkę sobie odstawimy. Małych tutaj ona powędruje. I maluszki zostaną tutaj. Też są ładnie, wcinają małe. Yy, no i tu sobie jedzą. Samczyk kalifornijski też, znaczy akurat na razie. Barana francuskiego też. Tutaj też wcinają samiczki. Czy czarne. No, także co? Możecie napisać właśnie komentarz, jak wam się podobają boksy. Na ile je oceniacie i no, na w skali do dziesięciu czy coś. Możecie pisać. Dobra, nie przedłużam, bo zawsze ja to przedłużam, już jest siedem minut ten. Do ośmiu, do ośmiu się trzeba wyrobić, także więc co? A bo tutaj sobie zakończymy, tak dobrze jest widać. Także więc co? Lajkujcie, subskrybujcie, lecimy z tymi subskrypcjami. Teraz będę już pozdrawiał. Yy, właśnie kto zostawił subskrypcję. I komentujcie, możecie zostawić jakiś kom. I co, wbijajcie w ogóle, chociaż oglądajcie, żeby było jak najwięcej yy, wyświetleń, bo pod ostatnim odcinkiem tam jest chyba tylko trzydzieści pięć, a pod wcześniejszym jest sześćdziesiąt pięć jakoś tak, także więc wbijajcie, wbijajcie łapki, bo te dwadzieścia łapek jakbyście wbili, to bym się bardzo cieszył. Także więc co, nie przedłużam na razie wam i co, i cześć, do następnego, elo elo!